Jedne z pierwszych doświadczeń mocy Ducha Świętego, jakie miałem w życiu, to było wtedy, kiedy krótko po nawróceniu, mając 18 lat, trafiłem do wspólnoty charyzmatycznej. Widziałem tam naszego znajomego, który przyszedł i powiedział, jestem uzależniony, był uzależniony od heroiny. Nie było wtedy jeszcze ośrodków, terapeutów praktycznie nie było. Położyliśmy ręce, modliliśmy się i on był wolny. Był, mówię, bo odszedł już z tego świata, ale został uwolniony. Widziałem, kiedy kładliśmy ręce i modliliśmy się za człowieka, który był głuchy i głuchy od 50 lat w czasie II wojny światowej dostał kolbą w głowę, po modlitwie odzyskał słuch. Widziałem, jak modliliśmy się za osobę i ktoś opisał wydarzenie z jej życia tak dokładne, że ta osoba aż płakała i mówiła, tylko Bóg mógł wiedzieć o tym wydarzeniu i przez to uwierzyła w Boga. Kiedy wspólnota cała modliła się w językach, ta wspólnota, w której byłem, miała szczególny taki dar modlitwy, śpiewania w językach, to odczuwało się tak namacalnie Bożą obecność. Ten moment, kiedy sam pierwszy raz zacząłem modlić się w językach, dziś nie wyobrażam sobie mojego życia modlitwy bez daru języków. Kiedy pierwszy raz usłyszałem Boga, co było też zabawne, bo Bóg mi wtedy powiedział, bardzo dużo ewangelizowałem, a Bóg mi powiedział, więcej się módl, mniej działaj. Ja oczywiście poleciałem do wszystkich znajomych i opowiedziałem, że Bóg do mnie przemówił, a wcale się więcej nie modliłem, a działałem jeszcze więcej. Pierwszy raz, kiedy modliłem się za kogoś i zły duch z niego wyszedł, on został na trwałe uwolniony. Moment, kiedy położyłem rękę na moim znajomym, modliłem się i guzy nowotworowe zniknęły. Oczywiście tutaj z prawie 40 lat robię takie szybkie strzały z różnych wydarzeń. To nie było tak dzień po dniu. Natomiast pokazuję, że to był jeden z takich działań Ducha Świętego, że wow, zachwyciłem się nim. Ale później Bóg uczył mnie i przez lata ciągle uczy drugiego działania Ducha Świętego. Czytamy, że jak Jezus wszedł do Jordanu i Jan go ochrzcił i Duch Święty stąpił, on usłyszał głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Wiemy, że jak coś Bóg mówi, to jednocześnie sprawia, więc Jezus nie tylko usłyszał, ale najprawdopodobniej też jako człowiek doświadczył tego. A potem czytamy, że Duch przeprowadził go przez pustynię. I ten moment, jeden z takich momentów trudnych w życiu, kiedy modliłem się i w sercu usłyszałem słowa, takie myśli wyraźne przyszły mi do głowy, gdybym miał być precyzyjny. I ta myśl brzmiała: nie boję się o ciebie, masz moc Ducha Świętego. To nie zmieniło mojego stanu ani wewnętrznego, ani zewnętrznego, ale to wydarzenie przez lata mi się przypomina, kiedy przechodzę bardzo trudne wydarzenia, mówię, Duch Święty, ten sam Duch Święty, którego widziałem, jak czyni cuda, który sprawiał, że doświadczałem Boga i czułem Jego bliskość, ten sam Duch Święty jest we mnie, ten sam Duch Święty mnie przeprowadzi przez te trudności. I dzięki łasce Bożej tak było.
I myślę, że po latach to, czego cenię najbardziej, to, co cenię najbardziej, to jest to, że kiedy człowiek żyje z Bogiem, to rodzą się nim owoce ducha, miłość, radość, pokój, uprzejmość, cierpliwość. I to jest to, co Duch Święty w nas wypracowuje, kiedy trwamy przez lata w relacji z Bogiem i niezależnie, czy jesteśmy w ruchu charyzmatycznym, czy nie, Duch Święty na różne sposoby w nas działa. Dlaczego o tym Duchu Świętym? Dlatego, że przyglądamy się teraz życiu Mojżesza. Przechodzimy przez Księgę Wyjścia. Przechodziliśmy przez Księgę Wyjścia z Mojżeszem, kiedy Bóg wyprowadził ich z ziemi egipskiej, z domu niewoli, zawarł przymierze na Synaju. Oni to przymierze złamali, Bóg je odnowił. I teraz jesteśmy w Księdze Kapłańskiej, gdzie w kolejnych rozdziałach Bóg pokazuje kolejne aspekty, jak odnowić relację z Nim. I jesteśmy w 23 rozdziale, który mówi, można powiedzieć, o sztuce świętowania. I jest tam teraz święto tygodni. I Bóg mówi, odliczcie sobie od dnia po szabacie, od dnia, w którym przyniesiecie snopy, do wykonania nimi gestu kołysania 7 tygodni pełnych, aż do dnia po siódmym szabacie odliczycie 50 dni i wtedy złożycie nową ofiarę pokarmową dla Pana. Czyli 50 dni po święcie Paschy mieli złożyć ofiarę ze swoich plonów, czyli można powiedzieć naszym językiem dożynki takie mieli swoje. Ale później przez lata to ewoluowało znaczenie, stało się bardziej takie duchowe i oni wspominali nadanie tego prawa, 10 przykazań na górze Synaj. A my wiemy, że to święto ma dla nas duchowe znaczenie. I zanim powiem jakie, chociaż niektórzy pewnie już się domyślacie albo wiecie, to jakiś czas temu, nie tak dawno, <laughs> mój znajomy powiedział mi tak: Andrzej, słucham czasami twoich nagrań, teraz ten cykl o Księdze Kapłańskiej szczególnie mnie zafascynował, ale teraz jesteś w tym cyklu o świętach i wiesz co, trochę mi to zgrzyta. Tutaj są święta, a ty jakieś duchowe zasady z tego wyciągasz. Czy tak można? Ja mówię, nie wiem, czy tak można, ale Bóg tak robi. Bóg dał święto Paschy i w święcie Paschy duchowe znaczenie to jest męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Bóg dał szabat i w liście do Hebrajczyków czytamy, że nasza relacja z Bogiem ma nas wprowadzić taki duchowy szabat, duchowy odpoczynek. Bóg utworzył dzisiejsze święto, o którym mówimy, święto tygodni, czyli 50 dni po Passze. Co to było za święto? To było święto, w czasie którego Duch Święty stąpił. Zesłanie Ducha Świętego właśnie w te święto nastąpiło. Bóg zaplanował to święto, wiedział, że na to święto, to jedno z trzech takich świąt pielgrzymich, przyjdą Izraelici z całego świata i wtedy Duch Święty stąpił i oni wyszli i głosili Ewangelię. I zanim powiem i pomodlimy się o to, żebyś ty też mógł doświadczyć albo odnowić swoje relacje z Duchem Świętym, to przeczytajmy ten wspaniały fragment z Dziejów Apostolskich z drugiego rozdziału, który się zaczyna, kiedy nadszedł wreszcie dzień Pięćdziesiątnicy. Apostołowie czekali, Bóg czekał.
Świat często nieświadomie czekał, aż Duch Święty stąpi. Znajdowali się wszyscy na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru. Napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły. Na każdym z nich spoczął jeden. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. I reszta już jest historią. Przez to, że Duch Święty stąpił. I zawsze, kiedy Kościół zamierał, Bóg na różne sposoby w różnych wiekach, bo pierwsze trzy wieki Kościół był, charyzmatyczność, te nadprzyrodzone działanie Ducha Świętego było normą w Kościele. W IV wieku, kiedy cesarz Konstantyn uczynił z tego religię państwową i ludzie przychodzili dla kariery i to już chrześcijaństwo zostało rozwodnione, ale zawsze przez wieki byli ludzie, których Bóg odnawiał i przez nich odnawiał ich społeczności. A na początku XX wieku Bóg wylał Ducha Świętego w różne miejsca na świecie i powstał ruch charyzmatyczny, który przeniknął praktycznie wszystkie kościoły chrześcijańskie. I dzisiaj każdy z nas może doświadczyć mocy Ducha Świętego. I teraz zaprosimy Ducha Świętego, aby przyszedł, aby może napełnił cię po raz pierwszy. Bądź też otwarty, że na dar języków, który może się pojawić, kiedy będziesz się modlił, wołając do Ducha Świętego. A może przeżyłeś chrzest Duchu Świętym, modlisz się językami, ale zaniedbałeś to, Bóg chce cię odnowić. Może przychodzisz trudny czas i Duch Święty chce przyjść, żeby dać ci, umocnić ci, dać ci siłę albo dać ci jakieś słowo, pieczęć, które przeprowadzi cię przez ten trudny czas. Nieważne w czym jesteś, w jakim stanie, wołajmy teraz do Ducha Świętego. Duchu Święty, my zapraszamy teraz Ciebie. My prosimy Cię, przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, bo bardzo Ciebie potrzebujemy. Bez Ciebie jesteśmy nikim, ale kiedy Ty, Duchu Święty, przychodzisz, rzeczy niemożliwe stają się możliwe. Duchu Święty, przyjdź i daj nam doświadczenie miłości Ojca. Daj nam doświadczyć tego, jak bardzo On nas kocha. Duchu Święty, przyjdź i daj nam doświadczenie pokoju, który płynie z tego, że Jezus pojednał nas z Ojcem. Duchu Święty, przyjdź i daj nam doświadczenie radości z tego, że zostaliśmy zbawieni. Duchu Święty, i daj nam odwagę, abyśmy szli i głosili Ewangelię ludziom, którzy są wokół nas. Duchu Święty, daj nam moc, abyśmy opierali się grzechowi, pokusie i przechodzili różne trudne wydarzenia w naszym życiu. Duchu Święty, ożyw na nowo dary i daj nam nowe dary, abyśmy z nową pasją głosili Ewangelię, abyśmy z nową mocą poszli i mówili o Jezusie wszędzie tam, gdzie Ty nas poślesz. Przyjdź, Duchu Święty, i działaj w naszym życiu. Amen. A jeżeli możesz, to kontynuuj tą modlitwę, wołaj do Ducha Świętego, módl się językami, bądź otwarty na ten dar, jeżeli Bóg chce ci go dać. I głoś Ewangelię. Amen.